Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Dwaj mieszkańcy Podhala padli ofiarą oszustki, która za pośrednictwem komunikatora internetowego namówiła ich na intymne zabawy przed kamerą. Kobieta nagrała ich wizerunki, a następnie zagroziła ujawnieniem nagrania w sieci i telewizji, jeśli nie zapłacą jej 30 tysięcy złotych każdy. Jak poinformowała komisarz Dorota Garbacz, rzeczniczka policji w Nowym Targu, jeden z poszkodowanych mężczyzn przelał żądaną kwotę. Policja podkreśla, że to już kolejny przypadek tzw. sextortion na Podhalu i przestrzega przed tego typu oszustwami. Policja apeluje o rozwagę i stosowanie zasady ograniczonego zaufania w kontaktach internetowych. Zanim ktoś zdecyduje się na przesłanie intymnych zdjęć lub nawiązywanie tego typu znajomości, warto dokładnie przemyśleć, czy to bezpieczne. Intymne nagrania mogą zostać użyte do szantażu, ostrzega policjantka. Takie przypadki zdarzają się na Podhalu od dłuższego czasu. W lutym inny mężczyzna również zgłosił się do komendy w Nowym Targu, informując, że został zaszantażowany po intymnej rozmowie online. Jak dodaje rzeczniczka, jest prawdopodobne, że podobnych przypadków było więcej, jednak część ofiar nie zgłasza przestępstwa z powodu wstydu i obaw o swoje dobre imię. Sextortion, czyli szantaż seksualny, polega na zdobyciu kompromitujących zdjęć lub nagrań, które później są wykorzystywane do wywierania presji na ofiarach, grożąc ich publikacją, jeśli nie spełnią żądań finansowych lub innych. Policja informuje, że zazwyczaj oszustwo zaczyna się od niewinnych wiadomości od nieznanej osoby w internecie. Początkowo wymieniane są uprzejmości, później rozmowa przechodzi na tematy bardziej osobiste. Kobieta często sama inicjuje kontakt, a następnie przesyła intymne zdjęcia lub krótkie nagrania, co skłania ofiarę do odwzajemnienia się, opisuje procedurę komisarz Garbacz. Policja apeluje o rozwagę i przestrzega przed wysyłaniem zdjęć, szczególnie tych o intymnym charakterze, nawet osobom pozornie zaufanym. Nagrania czy zdjęcia udostępnione przez internet mogą później być użyte jako narzędzie szantażu. Zachowajmy ostrożność i unikajmy sytuacji, które mogą się obrócić przeciwko nam, podkreśla policja. Zgodnie z artykułem 191 Kodeksu Karnego, utrwalanie wizerunku osoby nagiej lub w trakcie czynności seksualnej bez jej zgody lub za pomocą podstępu, groźby lub przemocy, a także rozpowszechnianie takiego materiału bez zgody danej osoby, jest przestępstwem zagrożonym karą do 5 lat pozbawienia wolności.
W zeszły czwartek policjanci zajmujący się sprawami kryminalnymi dokonali zaskakującego odkrycia w jednym z mieszkań na Śródmieściu w Gdańsku. W lokalu należącym do 71-letniej kobiety znaleziono znaczne ilości marihuany. Na miejscu przebywał jej 28-letni wnuk, który tłumaczył, że nie wie, skąd pochodzi intensywny zapach marihuany unoszący się w mieszkaniu. Podczas przeszukania mieszkania funkcjonariusze natrafili na paczki foliowe zawierające marihuanę ukryte w tapczanach, w tym w kanapie, na której na co dzień spała starsza kobieta. Całość znalezionych narkotyków została zabezpieczona przez policjantów, a następnie przekazana do analizy sądowej. Biegły ustalił, że zatrzymane substancje to ponad 1 kg 300 gramów marihuany, z której można przygotować około 1300 porcji narkotyku. Śledztwo wykazało, że za posiadanie narkotyków odpowiadają dwaj bracia, 27-letni i 28-letni wnukowie właścicielki mieszkania. Choć żaden z nich nie mieszkał na stałe z babcią, od czasu do czasu korzystali z jej mieszkania, do którego jeden z braci miał dostęp dzięki posiadanemu kompletowi kluczy. Tego samego dnia policja zatrzymała 27-latka, który, jak się okazało, również uczestniczył w procederze. Na podstawie zgromadzonych dowodów i zeznań podejrzani usłyszeli zarzuty. 27-latek został oskarżony o posiadanie znacznej ilości marihuany oraz o udzielanie jej swojemu bratu. Natomiast 28-latek usłyszał zarzut posiadania narkotyków. Obaj bracia zostali objęci policyjnym dozorem. Polskie prawo przewiduje kary za przestępstwa narkotykowe. Za posiadanie narkotyków grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności, ale jeśli dotyczy to znacznych ilości substancji odurzających, możliwa kara wzrasta do 10 lat. Natomiast za udzielanie narkotyków innym osobom grozi kara do 3 lat więzienia. 14 października Centralne Biuro Śledcze Policji przeprowadziło zatrzymanie znanego youtubera Kamila L., działającego w internecie pod pseudonimem Budda. Funkcjonariusze pojawili się w jednym z warszawskich hoteli, gdzie zatrzymali Buddę oraz 9 innych osób związanych z jego działalnością. Dzień po zatrzymaniu wszyscy podejrzani usłyszeli poważne zarzuty. Prokuratura Zachodniopomorskiego Pionu do spraw przestępczości zorganizowanej i korupcji przedstawiła zatrzymanym zarzuty, w tym zarzut kierowania oraz udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Według śledczych grupa ta działała na rzecz przestępstw karno-skarbowych, które obejmowały organizację nielegalnych gier hazardowych, wystawianie nierzetelnych faktur VAT, poświadczających nieprawdę, oraz pranie pieniędzy pochodzących z nielegalnych źródeł.
Jak wynika z komunikatu, który udostępniła prokurator Katarzyna Calów-Jaszewska z działu prasowego Prokuratury Krajowej, ani Kamil L., ani jego współpracownicy nie przyznali się do stawianych im zarzutów. Budda, reprezentowany przez swojego adwokata doktora Mateusza Mickiewicza, cały czas podkreśla, że jest niewinny. Sąd jednak przychylił się do wniosku prokuratury, stosując wobec Kamila L. środek zapobiegawczy w postaci 3-miesięcznego aresztu tymczasowego. Do aresztu trafiła również partnerka Buddy, Aleksandra K. Obrońcy Kamila L. złożyli zażalenie na decyzję o areszcie tymczasowym, jednak 28 października sąd ponownie podtrzymał decyzję o jego przedłużeniu. Oznacza to, że zarówno Budda, jak i pozostałe osoby zatrzymane w związku z tą sprawą pozostaną w areszcie do 11 stycznia 2025 roku. Adwokat Kamila L., dr Mateusz Mickiewicz, wyraził swoje niezadowolenie z tej decyzji, podkreślając, że toczące się śledztwo jest skomplikowane i wielowątkowe, a jego klient jako osoba publiczna powinien odpowiadać z wolnej stopy. Prawnik youtubera zaznaczył również, że sądowa decyzja o przedłużeniu aresztu może ulec zmianie jeszcze przed upływem wyznaczonego terminu. Jak wyjaśniał dr Mickiewicz, prokuratura ma prawo zmienić swoją decyzję odnośnie zastosowanego środka zapobiegawczego i zastosować środki wolnościowe. Podejmujemy wszelkie możliwe kroki prawne, aby doprowadzić do wcześniejszego zwolnienia Kamila L., zapewnił w oświadczeniu adwokat, wskazując na determinację zespołu obrony w dążeniu do zmiany środka zapobiegawczego. W niedzielę 27 października miał miejsce kolejny patrol obywatelski w Środzie Wielkopolskiej. Rafał Podejma, organizator pierwszych patroli obywatelskich, kontynuuje swoją działalność, patrolując miejscowości w województwie wielkopolskim. Podczas spaceru przytrafił się incydent z imigrantami, których spotkał na swojej drodze. Zdarzenie szczegółowo opisał w relacji udostępnionej na Facebooku.
Czołem, siemanko wszystkim. Jesteśmy tutaj sobie w dobrym składzie, dobrych chłopaków.
Witamy.
Zrobiliśmy sobie spacerek po Środzie, zrobiliśmy sobie przejażdżkę do Kórnika, tam też pospacerowaliśmy, porozmawialiśmy sobie z imigrantami w sposób oczywiście grzeczny, z pełną kulturką.
Dokładnie tak.
Rafał, może coś powiesz więcej?
No ogólnie już tam kilku właśnie imigrantów dzisiaj rozmawialiśmy z kilkoma i z Ukrainy, i z Kolumbii. Wczoraj też wieczorem rozmawiałem z dwoma Ukraińcami, ponieważ w Kórniku była dziewczyna goniona przez obcokrajowców z piątku na sobotę. No i po prostu też im swoje powiedziałem.
Też szedł Kolumbijczyk z jakimiś dwoma tam dziewczynami z Kolumbii, też grzecznie powiedziałem, bo 4 piwa niósł. Powiedziałem mu grzecznie, że nie ma picia w miejscu publicznym, bo wiadomo, po alkoholu nikt nie jest mądry. No nie ma ludzi mądrych, jak nadużywają alkoholu. No i po prostu, że mają iść do domu sobie pić alkohol, a nie gdzieś tutaj w miejscach publicznych, bo nie umieją się zachować później. No i ogólnie grzecznie też poszli do domu. Podaję im oczywiście rękę, bo tak robimy, żeby też nie było, że jesteśmy jakimiś rasistami, bo podkreślamy to znowu, że my nie jesteśmy rasistami, my tylko bronimy dobra naszych kobiet, dzieci, ludzi starszych, bo posłuchajcie, my sobie jakoś tam poradzimy, ale oni sobie nie poradzą i też my głównie robimy to dla nich, dla tego kraju, dla tych ludzi, a nie dla siebie i miejcie też to na uwadze, zanim ktoś nas krytykuje.
Tak. Oczywiście, że dokładnie. Tak jak już wcześniej też powiedziałem, nie damy się zastraszyć, nie damy się zastraszyć antypolskiemu rządowi, który nas szykanuje.
Będziemy działać cały czas.
Kochamy naród, kochamy ojczyznę i będziemy działać tak, jak działamy. No, w tej chwili sobie jesteśmy tutaj nad Średzkim Jeziorkiem. Też tutaj patrzymy, co się dzieje. Jest spokojnie, ładna.
Tak, jeździmy po okolicach samochodami, kontrolujemy, mimo że nie ma dużych patroli, to motorami tutaj chłopaki jeżdżą, my autami, sprawdzamy, robimy zdjęcia. Jak widzimy gdzieś obcokrajowców, robimy zdjęcia ich samochodów, rejestracji dla własnej wiedzy po prostu.
Rowerkami.
Żebyśmy jeździmy za nimi tak, gdzie mieszkają, patrzymy, gdzie mieszkają po prostu. Nie jest to, nie robimy, nie łamiemy prawa w ten sposób, po prostu sprawdzamy, bo chcemy czuć się pewniej i bezpieczniej. I taka sprawa, że potem ktoś nam mówi, że takie i takie osoby gdzieś tam takimi autami jeździli, to potem już będziemy wiedzieć, gdzie mamy jechać i gdzie to wyjaśniać i tyle. Także pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy, miłej niedzieli życzymy z Panem Bogiem.
Funkcjonariusze kryminalni, specjalizujący się w zwalczaniu przestępczości narkotykowej, w kwietniu bieżącego roku odkryli i zlikwidowali dużą fabrykę narkotyków zlokalizowaną w podwarszawskim Józefowie. Podczas tej akcji zabezpieczono wówczas ponad 60 kg gotowych substancji odurzających oraz urządzenia służące do nielegalnej produkcji narkotyków, tworzące profesjonalną linię produkcyjną. W związku ze sprawą zatrzymano dwóch mężczyzn w wieku 27 i 63 lat. Funkcjonariusze z Otwocka, Warszawy oraz Rzeszowa, kontynuując śledztwo, intensywnie infiltrowali środowiska związane z produkcją narkotyków. Skrupulatna praca operacyjna i wspólne działania służb doprowadziły do ustalenia tożsamości kolejnych osób powiązanych z procederem oraz odkrycia posiadłości w powiecie białobrzeskim, gdzie odbywała się produkcja narkotyków przeznaczonych na rynek nie tylko w Otwocku, ale także w województwach mazowieckim i podkarpackim. Akcja została starannie zaplanowana i przeprowadzona w taki sposób, aby zatrzymano podejrzanych na gorącym uczynku w trakcie produkcji narkotyków.
Podczas szturmu na laboratorium policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn w wieku 44 oraz 45 lat. Na miejscu odkryto specjalnie przystosowane pomieszczenia służące do produkcji narkotyków, mieszalnię wyposażoną w reaktor, miejsca przechowywania prekursorów oraz suszarnię, w której przebiegał proces krystalizacji produktu. Funkcjonariusze zabezpieczyli 204 kg klefedronu oraz liczne prekursory wykorzystywane do produkcji środków odurzających. Szacuje się, że taka ilość narkotyków mogła wystarczyć do odurzenia ponad 500 tysięcy osób, a jej wartość na czarnym rynku wynosi około 8 milionów złotych. Działania te były wspierane przez biegłych z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Stołecznej Policji, którzy przeprowadzili analizę chemiczną zabezpieczonych substancji. W trakcie przeszukania pomieszczeń użytkowanych przez zatrzymanych ujawniono także amfetaminę należącą do 45-letniego podejrzanego. Po zgromadzeniu materiału dowodowego mężczyźni zostali doprowadzeni do prokuratury rejonowej w Otwocku, gdzie usłyszeli zarzuty związane z usiłowaniem wprowadzenia do obrotu znacznych ilości środków odurzających, wytwarzaniem substancji psychotropowych niezgodnie z przepisami ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, a także posiadaniem narzędzi służących do ich produkcji. Dodatkowo 45-latkowi postawiono zarzut posiadania amfetaminy. Za popełnione przestępstwa podejrzanym grozi kara do 20 lat pozbawienia wolności. Sąd, na wniosek prokuratora, zastosował wobec zatrzymanych tymczasowy areszt na okres 3 miesięcy. W nocy z wtorku na środę doszło do tragicznego wypadku na autostradzie A2 w okolicach miejscowości Prądówka. Około godziny 3 w nocy na 92 kilometrze autostrady, na odcinku między Nowym Tomyślem a Trzcielem, osobowy samochód marki BMW zderzył się z ciężarówką. W wyniku tej kolizji auto osobowe doszczętnie spłonęło. Z informacji przekazanych przez dyżurnego punktu informacji drogowej Poznańskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wynika, że zdarzenie miało miejsce na granicy województw wielkopolskiego i lubuskiego. Maciej Święcichowski z Biura Prasowego Wielkopolskiej Policji poinformował, że kierowca BMW, 46-letni mężczyzna, wjechał w naczepę tira. Skutki wypadku były dramatyczne. Życie straciły dwie pasażerki BMW, 47-letnia kobieta oraz 19-letnia dziewczyna. Kierowca oraz 13-letnia pasażerka, którzy odnieśli obrażenia, zostali przetransportowani do szpitala. Kierowca ciężarówki nie doznał żadnych urazów i według ustaleń policji był trzeźwy w momencie wypadku. Aspirant Maja Pietruńko z Komendy Powiatowej Policji w Nowym Tomyślu poinformowała, że obrażenia kierowcy BMW i 13-letniej pasażerki są na tyle poważne, że ich leczenie będzie trwało ponad 7 dni.
Śledztwo prowadzone przez policję ma na celu wyjaśnienie szczegółowych okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Autostrada A2 w kierunku Świecka była zablokowana przez kilka godzin. Ruch został przywrócony około południa, jak podał dyżurny punktu informacji drogowej. W powiecie bytowskim doszło do brutalnego ataku na funkcjonariusza policji, w którym 27-letni mężczyzna z powiatu koszalińskiego zadał policjantowi 13 ran ostrym narzędziem. Śledztwo w tej sprawie będzie prowadzone pod kątem usiłowania zabójstwa. Zastępca prokuratora rejonowego w Miastku, Natalia Gawrych, poinformowała, że lekarze wyrazili zgodę na przesłuchanie pokrzywdzonego policjanta, które odbędzie się w środę w szpitalu w Słupsku, gdzie obecnie przebywa funkcjonariusz. Do zdarzenia doszło we wtorek około godziny 18 we wsi Tursko w powiecie bytowskim. Policjant, wykonując wspólny patrol z leśnym strażnikiem, podjął próbę interwencji wobec mężczyzny, który na ich widok rzucił się do ucieczki. Policjant podjął pościg, ale w jego trakcie napastnik zaatakował go ostrym narzędziem, po czym uciekł. Prokurator Natalia Gawrych przekazała, że funkcjonariusz doznał aż 13 ran zadanych ostrym narzędziem, w tym w okolicach głowy oraz pleców. Intensywna obława, w której uczestniczyli policjanci, zakończyła się jeszcze tego samego wieczoru zatrzymaniem poszukiwanego mężczyzny. 27-latek został ujęty w lesie i doprowadzony do najbliższej jednostki policji, gdzie przebywa do dyspozycji prokuratury, jak podała rzeczniczka pomorskiej policji, komisarz Karina Kamińska. W związku z poważnym charakterem zarzutów, śledztwo zostało wszczęte z podejrzeniem usiłowania zabójstwa, za co mężczyźnie grozi kara pozbawienia wolności na okres nie krótszy niż 8 lat, 25 lat więzienia lub dożywocie. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.